Witam bardzo serdecznie w programie Jest pytanie, jest odpowiedź. Dzisiejsze pytanie brzmi: kto jest moim bliźnim? Ostatnio wracając z naszej grupy biblijnej, dosyć późno, po 22, zajechaliśmy na stację benzynową, tankuję paliwo i kątem oka widzę, że podchodzi osoba. Myślę, tak, kolejny z tych, którzy chcą zadać pytanie. I dokładnie tak się stało. Przepraszam, czy mogę zadać pytanie? Słucham pana. Czy mógłby mi pan kupić coś do jedzenia? Patrzę na człowieka około 25 lat, więc pytam, czy nie ma pracy. Mówi, no właściwie mam, ale poprzedni pracodawca mi nie zapłacił. No i tak zwykle z niechęcią udzielam tego typu gościom, zwłaszcza wieczorem, pomocy. Zwykle dotyczy ona pomocy pieniężnej na alkohol albo inne używki. Ale po chwili zastanowienia myślę, zaraz, zaraz, przecież ten człowiek nie prosi cię o pieniądze, tylko o to, żebyś mu kupił coś do jedzenia. Więc poszliśmy razem na stację i zamówiliśmy pewne danie, <laughs> jeżeli tak można to nazwać. <clears throat> Kto jest moim bliźnim? Takie pytanie zadał pewien uczony Jezusowi. Jest to wydarzenie opisane w Ewangelii według Łukasza, rozdział 10, od wiersza 25 aż do 37. Przeczytajmy dla tych, którzy nie pamiętają albo są mniej zorientowani. I oto powstał pewien znawca prawa, chcąc wystawić Jezusa na próbę, zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne? W odpowiedzi usłyszał: A co jest napisane w prawie? Jak czytasz? Znawca odpowiedział: Masz kochać Pana, swego Boga, całym swoim sercem, z całej swojej duszy, każdą swoją myślą i ze wszystkich swoich sił, a swojego bliźniego jak siebie samego. Odpowiedziałeś poprawnie, podsumował Jezus. Tak postępuj, a będziesz żył.
On jednak dla usprawiedliwienia samego siebie zapytał Jezusa: a kto jest moim bliźnim? Jezus podjął ten wątek i powiedział: pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha. Po drodze wpadł w ręce zbójców, którzy go ograbili, pobili i uciekli, zostawiając bliskiego śmierci. Przypadkiem jakiś kapłan schodził właśnie tą drogą, gdy zobaczył nieszczęśnika. Przeszedł na drugą stronę i odszedł. Podobnie było z Lewitą. Przechodził tamtędy, zobaczył go, przeszedł na drugą stronę i oddalił się. Natomiast pewien Samarytanin, który też tamtędy podróżował, zlitował się nad pobitym. Podszedł, obandażował mu rany, polał oliwą i winem, wsadził go na własne zwierzę, zabrał do gospody i roztoczył nad nim opiekę. Nazajutrz udał się do gospodarza, zapłacił 2 denary i powiedział: zadbaj o chorego, a cokolwiek ponad to wydasz, wyrównam w drodze powrotnej. Jezus zadaje pytanie: który z tych trzech twoim zdaniem okazał się bliźnim człowieka, który padł ofiarą rozboju? Znawca odparł: ten, który się nad nim zlitował. Wtedy Jezus powiedział: idź i postępuj podobnie. Kto jest moim bliźnim? Izraelici, mając bardzo silne poczucie tożsamości narodowej, bardzo często utożsamiali owego bliźniego, o którym Biblia nieraz mówi i którym mówi to streszczenie 10 przykazań w formie dwóch, które zacytował ów uczony w piśmie. To pojęcie bliźniego bardzo często było sprowadzane do najbliższych, do członka rodziny, członka rodu, współwyznawców. Jezus, podejmując dialog z uczonym, który zadał mu to pytanie, zdaje się rozszerzyć to znaczenie pojęcia bliźni. To nie tylko członek rodziny, nie tylko współwyznawca, ale może to być sąsiad.
Może to być napotkany człowiek, który po prostu jest w potrzebie. Może to być przybysz, ktoś, komu na przykład zepsuł się samochód. Ktokolwiek, po prostu, kto potrzebuje pomocy. Jezus powtarza zasadność przykazania najważniejszego, że Boga należy kochać bezwzględnie, z wszystkich sił i postawić Go na pierwszym miejscu. Natomiast bliźniego dosłownie jak siebie samego. Przyznacie Państwo, że to dosyć wysoko postawiona poprzeczka. Niech Was Bóg błogosławi.